Dzisiaj z nami Hernani Jose da Rosa i Michał Zieliński. Jeszcze raz witam bardzo serdecznie i tak, żebyśmy już nie przedłużali, za chwileczkę chłopaki poprowadzą zajęcia.
Tak, biegniemy luźno. Teraz robimy skipping up. Ręce pracują i nogi.
Przede wszystkim dzieci były bardzo zafascynowane samą obecnością piłkarzy. I tutaj w górę weszły emocje. Ja zauważyłam osobiście, że były przede wszystkim zaangażowane dziewczyny, które zazwyczaj na lekcji normalnej boją się tej piłki, jeśli realizuje te lekcje z, z akurat z piłki nożnej. Natomiast, natomiast tutaj poszły na żywioł. Mhm. Nie bały się i bardzo ładnie zintegrowały się z chłopcami. To mi się bardzo podobało.
Dzielimy się na pół, tak? trzynaście na trzynaście na trzynaście i ja będę stał w jednej bramce, Scotty będzie stał w drugiej bramce i wy macie trzy piłki. Gramy na trzy piłki. Dobra, robimy tak, że był remis i my ze Scottym zagramy, kto trafi w poprzeczkę.
Remis
Jeżeli Scotty trafi, to wygrała drużyna białych, tak? Była?
I tak mi się wydaje, że był remis.
Dzień dobry.
Y,
Czy wiecie, kto was dzisiaj odwiedził?
y, y, z, na, z, y, I jakiś...
Pan Zieliński.
Y, nie, nie doczytam się.
Panowie, kto was dzisiaj odwiedził?
Korona!
A konkretnie?
Hernani Zieliński!
No jak się podobało?
Fajnie!
Kochamy Koronę Kielce.
No ale jak się podobała lekcja W F u?
Y, bardzo, bardzo fajna była.
Pokazywali dużo fajnych rzeczy.
Rzeczy.
I trików też różnych fajnych.
Autografy i podpisywaliśmy.
Czego się nauczyliście?
No strzelać! Wszystkiego!
Trochę techniki?
Tak!
Będziecie chodzić na mecze Korony?
Tak!
Słuchajcie, a chodzicie na mecze Korony?
Tak!
Już miałem przyjemność prowadzenia takiego typu lekcji i no nie był to mój pierwszy raz, także tutaj chyba już to doświadczenie mam i, i wydaje mi się, że poszło sprawnie i, i, no i dzieci były zadowolone.
Tak jak trener to był pierwszy, ale dla mnie było bardzo miło, że wszyscy dzieci się bawili, nawet chłopak, dziewczynka grali równo i uśmiechy były w ustach. Dla mnie to było nie przeżycia uczucia. Nie?
No i niestety, no Scotty dzisiaj górą, no.
No niestety, no tak jak mówię, no raz, raz, raz pod wozem, raz na wozie i, i tym razem przegraliśmy, ale, ale już kolejnej lekcji nie odpuszczę.
Nie, dzięki, dzięki, że moje umiejętności wygrało G, e, Zielek, bo niestety nie był przygotowany, nie? Bo moja drużyna też była lepsza i wygrała bardzo wysoko, ale on szukał. Ale to, coś, to się zdarza, nie?